Dawid Burczyk na jeden dzień przejął obowiązki prezydenta Starogardu od Edmunda Stachowicza. Prezydencki fotel wylicytował podczas tegorocznego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Młody mieszkaniec Kleszczewa uczestniczył w naradzie z naczelnikami, poznał specyfikę pracy Urzędu Miasta, a także spotkał się z dziennikarzami.
Pochodzę z Kleszczewa Kościerskiego, tam mieszkam.
Mm.
Ale ze Starogardem no, od kilku lat już jestem w pewnym stopniu związany, bo najpierw przez 3 lata uczęszczałem do pierwszego liceum ogólnokształcącego, no i teraz pracuję właśnie w Polpharmie. A tego no, sprawy Starogardu no, w pewnym stopniu też są mi bliskie.
Mm.
Przyznam, że w przeszłości myślałem kilka razy o karierze samorządowca, polityka. Obecnie chyba jednak nie wiążę jednak z tym przyszłości.
Dlaczego?
Myślę, że jednak, no, żeby być skutecznym politykiem, to jednak trzeba być człowiekiem, no, charyzmatycznym i takim przebojowym. No myślę, że jednak, no jak znam siebie, no charakterem jednak się nie nadaje do tego.
Ale to po tych kilku godzinach w urzędzie tak pan stwierdził, czy nie? Czy to już wcześniej?
To już.
Nie, nie, to już wcześniej jednak stwierdziłem tak.
Aha.
Mnie interesuje, czy żywo pan jest zainteresowany tutaj tym życiem miasta i tym, co się tutaj dzieje.
Tak.
No właśnie, no bo.
Jakie to są pana zdaniem, przepraszam, Karol, jakie są pana zdaniem takie największe bolączki?
No ja jako młody człowiek, no oczywiście tutaj zwracam szczególną uwagę na te kwestie, które dotyczą tego młodego pokolenia, czyli kwestie kultury i rozrywki, bo Starogard, no w porównaniu do wielu miast, chociażby Sokolice, no jednak jest miastem, które pod tym względem troszeczkę odbiega. Młodzi ludzie po prostu często nie mają tutaj gdzie spędzić czasu, nie ma żadnych atrakcyjnych opcji i często dlatego uciekają po prostu z Starogardu. No, warto by się zastanowić nad poprawą tej całej infrastruktury związanej właśnie z kulturą, ze sportem, z rozrywką, tak aby tych młodych ludzi tutaj zatrzymać.